Kiedyś blisko byłaś, teraz daleko. Pustka w sercu, bez ciebie to piekło. Chcę cofnąć czas, zmienić nasz los, ale świat toczy się dalej. Jestem tu samotny w mroku. Chciałem być lepszy dla ciebie, dla nas, ale straciłem drogę, zatraciłem się w czasie. W mrokach życia mas, myśli jak węże krążą po głowie. Brakuje mi ciebie, twojego uśmiechu, twojego głosu, tej miłości wciąż nowej. W duszy burze huczą, jakby świat nie miał dna. Bez ciebie kolory blakną, życie traci blask, traci sens, traci barw. Ale nie dam się, nie dla tych, co nie rozumieją, nie dla tych, co chcą zobaczyć mnie upadającego, załamanego. Może kiedyś wrócimy, odnajdziemy drogę gdzieś wśród gwiazd, wśród marzeń i świateł. Miłość będzie jak sztorm, ale teraz płaczę. Serce krwawi, dłonie drżą, bo bez ciebie świat to cień. Ja tu samotny za tobą wciąż tęsknię. W duszy burze huczą, jakby świat nie miał dna. Bez ciebie kolory blakną, życie traci blask, traci sens, traci barw. Ale nie dam się, nie dla tych, co nie rozumieją, nie dla tych, co chcą zobaczyć mnie upadającego, załamanego. W duszy burze huczą, jakby świat nie miał dna. Bez ciebie kolory blakną, życie traci blask, traci sens, traci barw. Ale nie dam się, nie dla tych, co nie rozumieją, nie dla tych, co chcą zobaczyć mnie upadającego, załamanego.